Premiera Gladiatora 2 i fascynująca historia Makrynusa. Premiera filmu Gladiator 2 wzbudza ogromne emocje. Kto by pomyślał, że ponad 20 lat po premierze oryginalnego filmu wciąż będziemy rozmawiać o tej historii. Co więcej, udział Denzela Washingtona jeszcze bardziej rozbudza ciekawość. W filmie wciela się on w postać Makrynusa, niezwykle bogatego kupca, który sprzedaje broń, wino i żywność rzymskim armiom, a także trenuje gladiatorów. Ale czy wiedziałeś, że taka postać naprawdę istniała? Przyjrzyjmy się, jak prawdziwy Macrinus, pochodzący z ubogiej rodziny, zdołał wspiąć się na tron Rzymu. Skromne początki Makrynusa. Prawdziwy Macrinus różnił się znacząco od postaci granej przez Denzela Washingtona. Urodził się w 165 rok NE w skromnej rodzinie w Mauretanii, regionie położonym w północnej Afryce. Jego pełne imię brzmiało Marek Opeliusz Macrinus. Dorastał daleko od przywilejów rzymskiej elity senatorskiej, będąc członkiem stanu ekwickiego, warstwy społecznej niższej od arystokracji senatorskiej. Pochodzenie afrykańskie oraz skromne warunki życia Makrynusa były postrzegane jako istotne przeszkody w drodze do władzy w Rzymie. Historyk Cassius Bijon podkreślał, że jego proste pochodzenie było przedmiotem krytyki, a jego rodzina nie miała prawie żadnych powiązań z rzymską elitą. Mimo to Macrinus wykazał się ogromną ambicją i zdolnościami, torując sobie drogę do sukcesu. Pomimo trudności, wyróżnił się jako prawnik i jurysta, budując solidną reputację w Rzymie. Jego inteligencja i wiedza prawnicza zwróciły uwagę wpływowych postaci, które pomogły mu zdobyć ważne stanowiska w systemie sądowniczym. W końcu jego kompetencje doprowadziły do mianowania go prefektem pretorianów, dowódcą gwardii pretoriańskiej, jednej z najpotężniejszych pozycji w cesarstwie. Spisek przeciw Karakalli. Jako prefekt pretorianów Macrinus zbliżył się do cesarza Karakalli, jednego z najbardziej brutalnych i nieprzewidywalnych władców Rzymu. Rządy Karakalli były naznaczone podejrzliwością i egzekucjami bez sądu, co stworzyło atmosferę strachu wśród jego współpracowników. Cassius Bijon relacjonuje, że Karakalla często eliminował każdego, kogo postrzegał jako zagrożenie, bez względu na winę. W takim klimacie Macrinus, obawiając się o własne życie, zorganizował spisek na życie cesarza. W kwietniu 217 rok NE, podczas kampanii wojskowej na wschodzie, Karakalla został zamordowany z dala od swoich oddziałów. Macrinus zręcznie zaaranżował atak tak, aby wyglądał na dzieło niezadowolonego żołnierza, odwracając uwagę od siebie. Po śmierci Karakalli, nie mającego bezpośrednich następców, Macrinus zaprezentował się jako idealny kandydat na tron.
Miał doświadczenie wojskowe, znał zawiłości cesarstwa i szybko zyskał poparcie legionów. W ten sposób został ogłoszony cesarzem, stając się pierwszym w historii Rzymu, który osiągnął władzę, nie będąc członkiem arystokracji. Rządy Makrynusa. Choć jego awans był imponujący, Makrynus musiał stawić czoła natychmiastowym wyzwaniom. Jako władca bez doświadczenia senatorskiego cierpiał na brak legitymizacji w oczach rzymskiej elity. Co więcej, zamiast wrócić do Rzymu, zdecydował się rządzić z Antiochii w prowincji Syrii. To geograficzne i polityczne oddalenie jeszcze bardziej pogłębiało jego niepopularność, zwłaszcza wśród rzymskiej plebsu. W kwestiach ekonomicznych Makrynus odziedziczył cesarstwo obciążone ogromnymi wydatkami wojskowymi, spowodowanymi podwyżkami płac wprowadzonymi przez Karakallę. W próbie ograniczenia kosztów zmniejszył przywileje dla nowych rekrutów, co wywołało niezadowolenie wśród żołnierzy. Dodatkowo, jego polityka dyplomatyczna, mająca na celu unikanie wojen, została odebrana jako oznaka słabości. Niezadowolenie to zostało wykorzystane przez Julię Mesę, ciotkę Karakalli, która ogłosiła swojego wnuka Heliogabala prawowitym dziedzicem tronu. Julia Mesa użyła swojej politycznej i finansowej potęgi, aby zdobyć poparcie legionów w Syrii, wykorzystując niezadowolenie z Makrynusa. Upadek Makrynusa. W czerwcu 218 rok NE wojska lojalne wobec Heliogabala pokonały armię Makrynusa w bitwie. Makrynus próbował uciec, ale został schwytany i stracony wraz ze swoim synem Diadumenianem. Jego śmierć oznaczała koniec niestabilnych rządów i otworzyła drogę do panowania Heliogabala, jednego z najbardziej ekscentrycznych cesarzy Rzymu. Choć jego panowanie było krótkie, historia Makrynusa dowodzi, jak bezwzględne było Imperium Rzymskie wobec tych, którzy ośmielili się rzucić wyzwanie jego tradycjom. Jego rządy są pamiętane jako próba odejścia od tradycyjnych praktyk, która jednak zakończyła się niepowodzeniem w obliczu politycznych i militarnych zawiłości cesarstwa. Dodatkowe ciekawostki o Makrynusie i jego czasach. Rewolucyjny władca, pierwszy cesarz spoza elity senatorskiej. Krótki czas panowania, jedno z najkrótszych w historii imperium. 217-218 rok NE. Kobiety w polityce. Julia Mesa udowodniła, jak wpływowe mogły być kobiety w Rzymie. Wpływy afrykańskie. Historia Makrynusa pokazuje różnorodność kulturową cesarstwa. Wnioski końcowe. Życie i panowanie Makryna są fascynujące z wielu powodów. Jego droga do władzy ilustruje jeden z rzadkich przypadków, kiedy sztywne bariery społeczne Imperium Rzymskiego zostały przełamane, co pozwoliło człowiekowi z niskiego pochodzenia osiągnąć najwyższą władzę. To samo w sobie czyni Makryna wyjątkową postacią w historii Rzymu. Jego krótkie panowanie ukazuje jednak również ograniczenia społeczeństwa głęboko zakorzenionego w tradycjach, w którym ci, którzy odważali się łamać status quo, często napotykali niepokonaną opozycję.
Makryn może być uważany za reformatora, kogoś, kto próbował ustabilizować imperium wyniszczone wewnętrznymi i zewnętrznymi konfliktami. Jego polityka gospodarcza, choć pełna dobrych intencji, napotkała opór, zwłaszcza ze strony wojska, które postrzegało reformy jako zagrożenie dla swoich przywilejów. Z drugiej strony elity polityczne uważały go za uzurpatora, niezdolnego do reprezentowania ideałów i wartości rzymskiej arystokracji. Ta polityczna izolacja, połączona z brakiem poparcia społecznego, przyczyniła się do jego szybkiego i tragicznego upadku, stanowiąc wyraźny przykład, jak opór wobec zmian może być niszczący w imperium, w którym władza była tak ściśle związana z tradycją. Historia Makryna daje również interesujący wgląd w dynamikę władzy w Imperium Rzymskim. Postacie takie jak Julia Mesa, ciotka Karakali, odgrywają kluczową rolę w tym okresie, pokazując, jak intryga i propaganda mogły być równie śmiercionośne, co legiony rzymskie. Zdolność Julii Mizji do manipulowania sojuszami politycznymi i mobilizowania zasobów w celu promowania swojego wnuka Heliogabala podkreśla znaczącą rolę kobiet w kulisach władzy cesarskiej, nawet w społeczeństwie zdominowanym przez mężczyzn. Ta sytuacja ukazuje, jak w starożytnym Rzymie gra o władzę nie ograniczała się tylko do mężczyzn stojących na czele legionów, ale również do kobiet na zapleczu, które często były prawdziwymi architektami zmian w imperium. Innym fascynującym aspektem jest kontekst multikulturowy Imperium Rzymskiego za czasów Makryna. Jego afrykańskie pochodzenie podkreśla różnorodność kulturową i etniczną, która charakteryzowała imperium w tamtym okresie. Rzym był w rzeczywistości mozaiką ludów, a Makryn, pochodzący z rodziny niższej klasy w Afryce Północnej, nie tylko doszedł na tron, ale także reprezentował tę złożoność tożsamości. Pomimo uprzedzeń, z jakimi się spotykał, udało mu się osiągnąć szczyt władzy, przypominając nam, że Rzym był w swojej istocie fuzją kultur, języków i tradycji z jego rozległych i heterogenicznych terytoriów. Jego awans jest dowodem na to, że Imperium Rzymskie, choć początkowo skoncentrowane na Rzymie, było otwarte na wpływy ze wszystkich swoich prowincji, odzwierciedlając imperium w ciągłej transformacji. Na koniec, krótka droga Makryna przypomina nam, że rządzenie w czasach niestabilności jest ogromnym wyzwaniem. Każda podjęta przez niego decyzja, czy to w dziedzinie gospodarki, wojska, czy polityki, była obliczonym ryzykiem, które mogło oznaczać zarówno jego ocalenie, jak i ruiny. Jego historia, choć tragiczna, oferuje cenne lekcje na temat przywództwa, odporności oraz pułapek władzy w świecie, gdzie lojalność była ulotna, a ambicja bezlitosna. Makryn nie był cesarzem bez wad, ale jego próba modernizacji imperium i ustanowienia bardziej zrównoważonej polityki to aspekt często zaniedbywany, ale zasługujący na refleksję. Klęska Makryna pokazuje, że w tak rozległym i złożonym imperium nawet najlepiej intencjonowane osoby mogą zostać pochłonięte przez polityczną machinę, którą próbują reformować. A ty, znałeś te szczegóły dotyczące Makryna?
Po obejrzeniu Gladiatora 2 podziel się swoją opinią. Czy film oddał złożoność tej historycznej postaci? Czy historia Makryna powinna być bardziej eksponowana w kinie, z wszystkimi swoimi niuansami i wyzwaniami? Czy wewnętrzne walki imperium i konflikty między różnymi frakcjami mogłyby zostać ukazane w sposób głębszy i bardziej autentyczny? Koniecznie podziel się swoją opinią i, oczywiście, sprawdź nasz film o 10 błędach historycznych w pierwszym Gladiatorze.